Cześć, czołem, witajcie. Chciałbym Wam opowiedzieć o kilku przypadkach w Audi, takiej oto Audi Q siedem cztery L B trzy zero T F S I z dwa tysiące jedenastego roku, kod silnika C J W E, ale to chyba nie ma większego znaczenia, bo, bo tutaj te przypadki, które tu wystąpiły, to większość trzy zero T F S I też, innych kodów silnika też może je mieć, bo one są mniej więcej tak samo zbudowane. Akurat te konkretne elementy występują chyba we wszystkich wersjach trzy zero T F S I. Co tutaj się działo? Było, było tutaj, były tutaj trzy podstawowe problemy, które łącznie mogłyby wskazywać na uszkodzoną uszczelkę pod głowicą, ewentualnie pękniętą głowicę, ale gdzieś tam trochę podrążyłem, udało mi się ustalić, że to jednak nie jest uszczelka pod głowicą, tylko, tylko kwestia jakiegoś tam osprzętu wokół silnika. Zacznę od opisu, najpierw poopisuję te problemy, co tutaj się działo, później jak, jak, jak zdiagnozowałem, może jak rozwiązałem te problemy. Zacznijmy od, od porannego uruchamiania, bo to był pierwszy problem, czyli po jakimś tam nocnym postoju przy próbie uruchomienia silnika o poranku pojawiały się wypadające zapłonu, ten silnik pracował nierówno przez jakąś tam chwilę, zaświecały się kontrolki, tam check engine, jakieś tam inne E P C i tak dalej. Ten check engine czasami migał, bo to wypadanie zapłonów było dość, dość okazałe, tak, i, i, i w końcu sobie sterownik silnika odłączał ten konkretny cylinder, na którym wykrył wypadanie zapłonów. Auto trzeba było zgasić, ponownie uruchomić i z reguły już to porówne, ponowne uruchomienie już było ok, ten silnik zapalał i już w miarę ładnie pracował. Kolejnym problemem to była kwestia przegrzewającego się silnika przy takiej bardziej intensywnej jeździe. Przy jeździe takiej spokojnej, delikatnej, raczej ta temperatura utrzymywała się w normalnych poziomach, czyli tam w miarę równo dziewięćdziesiąt stopni. A powiedzmy przy wjeździe na drogę ekspresową czy autostradę, przy takiej bardziej intensywnej jeździe gdzieś pod górkę, no to ta temperatura dość znacznie rosła, czasami do, do maksimum i po, pojawiał się komunikat o zbyt wysokiej temperaturze na, na komputerze, na fisie. Trzecim problemem, trzecim problemem to była kwestia em, em, zanikającego ogrzewania w samochodzie. To ogrzewanie raz było, raz nie było, em, tak całkowicie randomowo to się odbywało. Co było też irytujące, wiadomo, w lato tam pół biedy, ale, ale już w zimę niekoniecznie. Jak rozwiązałem, jak rozwiązałem problem, gdzie był problem w ogóle z tym porannym uruchomieniem silnika, skąd to się brało? Mianowicie udało mi się ustalić, że interkulery wodne, które znajdują się tutaj w kompresorze, to są takie wkłady, które są tam wsadzane od tyłu. No, trzeba do tego kompresor zdemontować, żeby je wymienić.
Te chłodnice wyglądają w ten sposób, to są, to są stare chłodnice właśnie z niej wyciągnięte. Jaki był problem? Te chłodnice po prostu się rozszczelniły. Nieznacznie, bo nieznacznie. I tak, auto jak ciągle pracowało, to było ok, bo gdzieś jeżeli ten płyn się tam pokazywał, to on go tam gdzieś, ten silnik sobie przetrawiał, tak? I, i było ok. Dlaczego przetrawiał? No bo te chłodnice mamy, mamy wsadzone tutaj do kompresora. Pod spodem, pod kompresorem już mamy kanały dolotowe w, gło-, w głowicy, w jednej i w drugiej, tak? I, i ten płyn po prostu wpadał do cylindru. Przy jeździe takiej ciągłej, to jeżeli tam ten płyn się gdzieś kropelka pokazała, to, to on sobie go przepalił, nawet go nie poczuł. Ale po dłuższym postoju, jak szczególnie jeszcze jak te chłodnice od silnika się nagrzały, bo one podczas pracy silnika są chłodne, ponieważ tutaj ten płyn chłodniczy, który prze-, przepływa jest w czasie jazdy jest chłodny, bo to jest, to jest normalnie płyn chłodniczy, tak? To jest jakby osobny obieg, ale połączony jest w tym samym zbiorniczkiem wyrównawczym, czyli tutaj nie ma żadnego dodatkowego zbiorniczka, tylko wszystko, wszystko w tym jednym zbiorniczku, tak? Tylko że ten obieg jest wymuszany pompą elektryczną, która znajduje się tam i on tak by się nie miesza z płynem, y, chłodzącym silnika, który jest gorący. No tutaj jakby był gorący, to było bez sensu, bo by to powietrze dolotowe ogrzewało, a nie chłodziło, tak? No ale jeżeli auto zgasimy, to po prostu od ciepła silnika te chłodniczki się nagrzewały i to rozszczelnienie się powiększało i tego płynu prawdopodobnie pokazywało się tam więcej i on sobie ściekał do kanałów, do kanałów dolotowych chłodni, przepraszam, głowicy i po przy próbie uruchomienia po prostu ten płyn zalewał świecę i pojawiało się wypadanie zapłonu. I to cała filozofia tutaj całej, całej tej imprezy. Jak ja to zdiagnozowałem w bardzo prosty sposób. Tutaj mamy dwa węże, które odpowiadają za zasilanie i odpływ tego, tego płynu chłodniczego. Ja po prostu je wypiąłem stąd, wydmuchałem sobie tutaj, bo tutaj mamy też odpowietrzniki do tych chłodniczek. Ja sobie odpiąłem, wydmuchałem, żeby tego płynu tam w chłodniczkach nic nie zostało i te dwa węże po prostu spiąłem razem, zrobiłem taki bypass i pojeździłem kilka dni, ja i żona, bo to jest auto w zasadzie żony. No i stwierdziliśmy, że, że już problem z zapalaniem zanikł, nie ma go w ogóle, auto pięknie rano odpalało. Także tutaj jedną rzecz miałem rozwiązaną. Tak, chłodniczki, chłodniczki zamówiłem, zamówiłem z zamiennika. Dlaczego? <laughs> No bo cóż, no oryginalna taka chłodniczka, mimo że taka nieduża i wydaje się bardzo prosta, nie jest to jakieś, jakieś coś skomplikowanego. Jedna oryginalna kosztuje tysiąc siedemset złotych. Trochę mnie to bolało, bo no dwie, no to już mamy konkretną sumę. Zamówiłem te chłodniczki firmy Nissens. Jest to duński producent, raczej uznany w, w produkcji chłodnic, więc stwierdziłem, że być może będzie ok, mam taką nadzieję. Nissens kosztuje chyba sześćset pięćdziesiąt złotych albo sześćset dwadzieścia za sztukę, także no to tutaj znaczna oszczędność. Wymiana tych chłodniczek, no to trzeba ściągnąć kompresor, Ten demontaż tego kompresora nie jest jakoś mega skomplikowany. Mamy tutaj trochę wtyczek, trochę podciśnień, tam też kilka wtyczek, dolot trzeba zdemontować. Ogólnie raczej proste rzeczy do, do ogarnięcia. Warto sobie tutaj porobić zdjęcia tych, tych wtyczek i tych podciśnień, żeby sobie nie popieprzyć, albo ewentualnie jakoś pooznaczać, żeby, żeby tu jakieś gafy nie walnąć później, bo one są, te podciśnienia są dość istotne. One między innymi odpowiadają za sterowanie klapami wirowymi. wirowymi. No i demontaż kompresora, te chłodniczki się po prostu tam z tyłu odkręca. Tutaj może na tej pokażę. Ona jest po prostu tak wsadzona w kompresor, tak. W kompresorze tutaj, tutaj jest o-ring, tutaj nam uszczelnia, żeby to powietrze doładowa- doładowywane nie uciekało. No i tutaj mamy kilka śrubek, tam się odkręca i, i to wszystko. No, mega prosta, mega prosta yy, wymiana. Yy, problem odpalania mamy rozwiązany. Kolejnym problemem to jest kwestia przegrzewającego się silnika. Pewnie zauważyliście, że tutaj leży taki nasz pan termostat. Tak, właśnie, właśnie kwestia, kwestia przegrzewania się to była kwestia termostatu. No, termostaty jak się psują w samochodach z reguły, to one się zacinają w pozycji otwartej, to auto jest niedogrzane. Tutaj w trzy zero T F S I, jak się okazuje, jest trochę na odwrót, bo te termostaty częściej psują się w drugą stronę, czyli nie chcą się otwierać. I w tym przypadku właśnie tak było. Udało mi się gdzieś tam nawet ustalić na amerykańskich forach w Polsce, tutaj tej gdzieś ludzie niezbyt chętnie się dzielą tą wiedzą, tam dużo więcej ciekawych rzeczy można znaleźć. Okazało się, że Audi właśnie w pierwszych rocznikach produkcji trzy zero T F S I montowało gdzieś wadliwe te termostaty. Być może to jest właśnie też ten wadliwy termostat. Podobno, że tym Audi jak się jeździło na serwis, się serwisowało, to, to oni te termostaty wymieniali. Ten termostat ma końcówkę D na końcu. Ten, który kupiłem, rzekomo poprawiony, ma końcówkę L. Być może to jest ta zmiana, ale niekoniecznie. Tutaj może ktoś jest bardziej obeznany w temacie, to, to będę wdzięczny za komentarz i uzupełnienie tej wiedzy. W każdym razie zamontowałem termostat oryginalny, trzysta pięćdziesiąt złotych kosztował, więc nie, nie jakaś powalająca kwota. I problem przegrzewającego się silnika też jest rozwiązany. Tutaj jeszcze warto zaznaczyć to bardzo mocno na to, że te układy chłodzenia w tych silnikach nie są łatwe do odpowietrzenia. Je raczej zaleca się, aby zalewać za pomocą takiej specjalnej pompy próżniowej. Są takie urządzenia, ja niestety takiego nie mam, radzę sobie w trochę inny sposób, mianowicie w taki, że zalewam, zalewam układ, uruchamiam auto, żeby mi pompa mechaniczna, która no jest tutaj, którą też wymieniłem przy okazji, bo trochę hałasowała, więc stwierdziłem, że trzeba, trzeba ją wymienić.
Ja po prostu uruchamiam, żeby ten płyn się mniej więcej rozszedł po układzie i później sobie odpinam ten wężyk przelewowy. No, w każdym w zasadzie samochodzie zawsze jest taki cienki wężyk u góry, ja go odpinam, biorę taką ogromną strzykawę, wyciągam powietrze. To powietrze po prostu wychodzi z tego układu, więc uważam, że jest to w miarę skuteczny sposób. Ja wiem, że to jest taki trochę może um, chałupniczy um, sposób, ale ja kiedyś coś tam grzebałem więcej przy tych samochodach, ale raczej, raczej to jest w przydomowym garażu naprawiam, więc nie mam aż tak dużo tutaj profesjonalnego sprzętu. I, i, i w ten sposób odpowietrzam, bo to też jest istotne, bo często dzieje się też tak, że tam pod tym termostatem robi się poduszka powietrzna i ten płyn, który przepływa, nie chce ogrzać tego termostatu, on też się wtedy nie otworzy. No, też się takie sytuacje zdarzały, ale u mnie, u mnie był układ odpowietrzony, po prostu nawalał, nawalał ten termostat, który prawdopodobnie według mnie nie był wymieniany od nowości, to jeszcze jest oryginalny termostat z pierwszego montażu, auto jest dwa jedenastego roku, więc on trochę już się tam pootwierał i pozamykał, mógł się już sfatygować. Temat przegrzewania się mamy rozwiązany. Dobra, teraz trzeci temat, mianowicie, mianowicie zbyt, mianowicie, przepraszam, mianowicie zanikające ogrzewanie. I tutaj naprawdę szczere brawa, gromkie brawa dla inżynierów niemieckich za to, jak rozwiązali kwestię układu, układu chłodzenia. Ja już wspominałem wcześniej, że układ tutaj chłodzenia powietrza dolotowego to jest tak jakby osobny układ w całym tym układzie chłodzenia, bo można by powiedzieć, że ten jeden układ dzieli się na takie trzy podukłady. Mamy tylko jeden zbiorniczek na płyn chłodniczy, wyrównawczy, ale układ chłodzenia silnika to jest jeden układ, układ chłodzenia powietrza dolotowego to jest osobny układ, tak jakby wymuszany pompą elektryczną, która tam się na dole znajduje, to jest taka dość duża tam pompa. Te płyny się między sobą nie mieszają, a trzecim układem jest układ ogrzewania w samochodzie, tak? I yy, układ ogrzewania w samochodzie jest też zasilany pompą elektryczną. Jeżeli ta pompa elektryczna nam wstanie, to, ten, to, to nie będziemy mieli po prostu ogrzewania w samochodzie. Ja pompę zweryfikowałem, pompa była ok, ale okazało się coś innego, dużo bardziej prozaicznego. I znowu kwestia odpowietrzania układu tutaj. I jak wspominałem, to, że powinno się go próżniowo zalewać i pewnie, pewnie by nie było problemu. Dlaczego tu przyszedłem pod ten błotnik? Dlatego, że ta pompa elektryczna od układu ogrzewania znajduje się tutaj za nadkolem. Już nie chce mi się tego demontować, ale, ale ona tam jest. Dlaczego tak zrobili? Nie mam pojęcia. Tutaj w ogóle dojście do, do chłodniczki nie wygląda jak w każdym samochodzie, że wychodzą nam gdzieś tu węże, przechodzą przez ścianę grodziową i wchodzą. <laughs> Nie, nie, nie. Oni tutaj tak tego nie zrobili. Musieli napsuć krwi. Mianowicie te węże tutaj ich nie widać. One wychodzą z silnika, przechodzą tam na sam dół, aż pod podłużnicę. Następnie wychodzą sobie gdzieś mniej więcej tutaj w tym miejscu i biegną tutaj pod nadkolem aż tutaj pod kielich do samej góry.
Tędy następnie wchodzą nam za tą pierwszą ścianę grodziową, później schodzą na dół, dopiero wchodzą do samochodu. No idiotyzm totalny, nie wiem po co oni tak to zrobili, no ale, ale okej, tak jest zrobione, trzeba z tym żyć. Jak ja sobie z tym problemem rozwiązałem? No bo jeżeli, jeżeli z silnika wychodzą te przewody, one schodzą tam na sam dół, aż pod podłużnicę i wychodzą z powrotem do góry i później schodzą na dół, to tutaj w tym miejscu tworzy się taki, powiedzmy, swojego rodzaju syfon. Ja rozwiązałem to w ten sposób, że dołożyłem tu dwa takie zwykłe, uniwersalne króćce z odpowietrznikami. Po prostu przeciąłem węże, zamontowałem te króćce. One chyba w B M W takie króćce nawet seryjnie występują. Żeby można było ten układ tam odpowietrzyć. I faktycznie tego powietrza tam się cała masa zbierała, więc tam odpowietrzyłem. I drugą kwestią jest też to, że ta pompka elektryczna, która tutaj jest, ona jest tutaj bardzo wysoko zamontowana. I też ona ma tendencję do tego, że wyłapuje powietrze. Efekt jest taki, że jak ona sobie pociągnie troszkę powietrza, to jest koniec. Ona już więcej tego płynu nie pociągnie i ona będzie st-, ten płyn będzie stał w miejscu, ona będzie to powietrze mieliła i tego ogrzewania nie będziemy mieli. Czasami się zdarza, że jak się mocno przegazuje, to gdzieś minimalnie, e, ciśnienie przepycha ten płyn, e, tą pompą mechaniczną i gdzieś tam złapie sobie tego płynu i później znowu to ogrzewanie jest. E, I znowu to ogrzewanie jest. Ja to rozwiązałem w ten sposób, że tą, tą pompkę stąd zdemontowałem i zamontowałem ją tutaj nisko, żeby ona ciągle była gdzieś tam, miała kontakt z tym płynem, no bo jak wiemy, powietrze nisko się nie zbierze, tylko wysoko, więc tutaj, tutaj ona po prostu się sama odpowietrza automatycznie i po takim zabiegu problem z ogrzewaniem zaniknął całkowicie. Mam już to objeżdżone, przetestowane, naprawdę, naprawdę jest ok. Trochę może to wygląda na druciarstwo, ale yy, robota w zasadzie plug and play, bez rzeźbienia, bez, bez jakiegoś tutaj drutowania i tak dalej, ponieważ do tego miejsca mniej więcej dochodzą węże gumowe, później tutaj przechodzą w takie rurki aluminiowe yy, i tutaj później te rurki aluminiowe u góry się kończą i znowu są węże, tak? Ja po prostu tą pompkę stąd wypiąłem węże, wpiąłem w rurki aluminiowe, a tu rozpiąłem i, i wpiąłem tam pompę. No, no mega prosty temat, rozwiązuje wszystkie problemy. Praktycznie bezkosztowy temat, bo nie wiem, no te odpowietrzniki kosztują kilkanaście złotych, to jest w zasadzie jakiś tam kawałek plastiku, nic skomplikowanego i, i problem z, raz, że z odpowietrzeniem tego układu, a dwa z zanikającym ogrzewaniem jest rozwiązany. Także no cóż, no to by było na tyle. Trochę, trochę z tym powalczyłem, trochę tutaj pogłówkowałem przy tym samochodzie, trochę pokombinowałem, trochę potestowałem. Udało mi się zaoszczędzić sporo pieniędzy, bo Nie wiem, czy... No pewnie bym gdzieś tam dokopał się w końcu do tych, do tych głowic, jeżeli, jeżeli było, byłoby, byłaby taka potrzeba, tak? Ale jestem z tych ludzi, którzy wolą najpierw sobie zweryfikować wszystko dookoła, jeżeli można to zrobić w miarę tani i prosty sposób i, i oszczędzić sobie trochę, trochę pieniędzy. Jeszcze yy, wiadomo, no z tym termostatem jeszcze, no bo auto się przegrzewa, to też, żeby wpaść na to, że, że to była kwestia termostatu, to sobie sprawdzałem po prostu przewody od, tam na dole mamy przewód zasilający do, do, do chłodnicy, sprawdzałem, no to tak, no auto miało powiedzmy sto dziesięć stopni, było już na czerwonym polu, tak, wskaźnik temperatury, a węże od chłodnicy były zimne, no to to już ewidentnie wskazywało na to, że, że jest problem z termostatem, no to tutaj wielkiego jakiegoś poszukiwania tej usterki, tej usterki nie było. Pompę, pompę wody wspominałem, że wymieniałem, bo ona po prostu hałasowała. Tutaj też słyszałem o sytuacjach, gdzie, gdzie pompy wody, no już słyszeliśmy nie, nie tylko trzy zero T F S I, ale w innych modelach też się takie rzeczy pojawiały, że wirnik pompy wody kręcił się na, na wałku, czy może wałek kręcił się w wirniku, wirnik stał, a, a wałek się kręcił. Tutaj w przypadku tej pompy wydaje mi się, że tutaj nie było takiej możliwości, bo ten wirnik naprawdę tutaj twardo siedzi, nie ma w ogóle opcji, żeby go w jakiś sposób ściągnąć. Po tylu latach uważam, że to już by się tam tak wyrobiło, że on by po prostu palcami dał się ściągnąć, a tutaj nie ma w ogóle takiej opcji, więc, więc raczej tutaj tego problemu nie było. Ta pompa po prostu już, no, słychać, że ona ma luzy, ona już się zaczyna tłuc, rzęzić, piszczeć i tak dalej, więc stwierdziłem, że, że trzeba, trzeba to wymienić. Przy odpowietrzaniu jeszcze tego układu trzeba pamiętać, że tu mamy odpowietrzniki. Po zalaniu, po tam przejechaniu kawałka, jeżeli się już nazbiera trochę ciśnienia w układzie, no to warto sobie tutaj delikatnie popuścić, żeby się pokazał płyn. I jeszcze mamy, mamy tutaj, nie wiem, czy będzie widać, może w ten sposób, o, widać tam odpowietrznik, tutaj jest jeden i po tej stronie jest drugi, gdyż tam w rogach mamy chłodnicę intercoolera, czy tego płynu, powiedzmy, który odpowiedzialny jest za chłodzenie powietrza, powietrza dolotowego. No cóż, no to by było na tyle. Jest jeszcze jeden temat, o którym bardzo szybko powiem, bo już dość długo ten film trwa. Wyciek płynu chłodniczego. Jeżeli będziecie mieli jakiś tajemniczy wyciek płynu chłodniczego, który gdzieś tu niby z przodu silnika będzie się pokazywał, będzie go dość sporo, to spróbujcie sobie zrobić taki, taki, taki test. Jeździcie tym samochodem długo, spokojnie, a później nagle zahamujcie. Albo może nie tak. Jeździcie spokojnie, zobaczcie, czy ten płyn się tu pokazuje. Jak będzie w miarę sucho, to weźcie auto dość mocno rozpędźcie i bardzo gwałtownie zahamujcie. I zobaczcie, czy tego płynu się tu pojawi więcej. Jeżeli tak, to znaczy, że pod kompresorem zbiera się płyn chłodniczy i po prostu przy ostrym hamowaniu on się po prostu tu przelewa na silnik z przodu i, i wszystko tu jest upaćkane. Jeżeli tak jest, to prawdopodobnie macie pękniętą tak zwaną odmę. Odma to jest taki duży czarny plastik tam między, między tymi fałkami.
On jest odpowiedzialny za tak odpowietrzenie komory, czy tam skrzyni korbowej. W silniku jest tam ten separator oleju i tak dalej, i tak dalej, ale w nim też są dwa kanały, chyba dwa, o ile dobrze pamiętam, dwa kanały od płynu chłodniczego i te kanały po prostu od częstych zmian temperatury lubią pękać i ten płyn zaczyna tam wyciekać i się zbierać. Jeżeli wycieka na zewnątrz, to jest dobrze, czasami się też zdarza ta, tak, że ten płyn wlewa się po prostu do silnika, tak, i się miesza z olejem, oleju przybywa, płynu ubywa i wtedy znowu oj, bo uszczelkę pod głowicą szlag trafił. Niekoniecznie warto, warto tam zajrzeć, bo, bo może ten problem siedzi właśnie tam. To by było na tyle, bo już kurde trochę dużo gadam, ale mam nadzieję, że Wam pomogłem. Mam nadzieję, że gdzieś te moje doświadczenia Wam też pomogą w walce z takimi pierdołami, które czasami nas pozbawiają snu w nocy i siedzimy, myślimy, ile to nie musimy wydać na samochód. Powodzenia dla Was i, i szerokiej drogi. Trzymajcie się, cześć, hej.